Halo?
Dzień dobry, do pani Nicoletty się dodzwoniłam.
Tak, słucham.
Dzień dobry, Przegub Paulina po tej stronie. Telefon jest Urzędu Skarbowego, proszę pani. Wielka Brytania nas poinformowała o poszukiwaniu pani osoby w celu zwrotu podatku 20 funtów.
Tak. Aha, oni, dzień dobry, a oni chcą zwrócić mi te pieniądze. Myślałam, że chcą, żebym ja wysłała. I to co, to ja mogę pani podać moje konto może, czy...
A nie, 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 pani mnie nie zrozumiała. Pani musi się pofatygować, proszę pani, do Wielkiej Brytanii, bo my już w Polsce panią odnaleźliśmy jako Urząd Skarbowy. I teraz musi się pani pofatygować po te 26 funtów do Wielkiej Brytanii.
Mhm.
Plus, proszę pani, usługa, którą żeśmy zrobili dla Wielkiej Brytanii, kosztuje 100 zł.
To ja muszę tam jechać, żeby to odebrać?
Tak? I później, proszę pani, zwrócić nam za to, że my panią odnaleźliśmy, proszę pani, dla Wielkiej Brytanii, bo taka jest, proszę pani, opłata za to.
Państwo, bo wyszłam tu do taty i tutaj, żeby mi pomógł.
Przepraszam, ja z podatniczką muszę rozmawiać.
No dobrze, no ale skąd pani wie, no ja jestem, ale chwileczkę, ja jestem, poczekaj.
No ja tutaj jestem, to jest tylko pomoc.
Proszę panią, wie pani co, proszę przysłać pismo i wtedy my się ustosunkujemy do tego.
Dobrze, poproszę panią Nicolettę, ja poinstruuję, co z pismami.
Dobrze, jestem tutaj.
Dobrze, proszę pani. Na jakim etapie kończymy tą sprawę, bo ja też muszę coś wiedzieć, bo muszę pismo do pani pisać.
No proszę wysłać pismo na ten adres, w którym mnie odnaleźliście. Bo pani mówiła, że państwo odnaleźli, to proszę pan.
Dobrze. Dobrze, gdyby co, to niech pani odpisuje Michałowi.
Cześć Nikola, zostałaś wkręcona w Radiu ZET.
No, ja jestem w szoku, nie wiem, co powiedzieć. No, zdenerwowaliście mnie troszkę.